Jestem tu na tej pasieczce pod lasem. Dzisiaj prawda jest szansa na oblot, więc pootwierałem im te wyloty, żeby się nie blokowały w razie gdyby chciały czyścić. Jakieś pojedyncze pszczółki czasem podlecą, ale to jeszcze nie jest to. Na razie tak dosyć cicho, spokojnie. Niestety nie będę tu mógł być po południu. W południe, na razie jest tak coś po 11, bo mam inne po prostu obowiązki. Ale zobaczmy może, co się dzieje u tych pszczółek. Nie mam kapelusza, ale jeszcze siedzą niziutko, spokojnie. W kłębie ładnie sobie siedzą. Dobra, zamykam. Au. To jest celka. Tu mamy primę, ona siedziała wysoko. Zeszło na dół trochę. Żarcie ma full. Siedzi sobie. Niech sobie siedzi. Tu jest linia S, stara. Mateczka, nie, to te były wysoko chyba. Tak, te były wysoko. I są wysoko, ale to jest kłąb. Jedzonka mają, niech sobie siedzą. Tu jest ta moja, taki malutki odkładzik. Słabiaczki, ciekawe, czy w ogóle żyją. Żyją, bo się odzywają. Nie widać, tak nisko siedzą. Ale się odzywają, to znaczy, że są. Musiałbym mieć lampkę włączoną. Może bym coś zobaczył, ale są. Dobra. I teraz zobaczmy tutaj. To żeśmy ratowali z głodu. Jedną ręką to tak trochę może trząść, ale zobaczmy, co tu się dzieje. Chcę tylko uchylić. Tutaj jakieś chodzą. Tutaj są, to znaczy też żyją, a na górze? Na górze jeszcze nie wyszły na górę. Patyczka podsuniemy, żeby miały lepiej. Dobra, wyłączę chyba kamerkę i to zrobię poza kadrem. Tak więc wszystkie rodzinki jak na razie żyją. Jedna jest słabsza, druga mocniejsza, wiadomo.
Dlaczego nie sprzątam dennic teraz? Nie chcę im się bardzo tłuc. Gdyby czasem wyszły jakiś wiatr i nie było tego oblotu, będę przestawiał te korpusy. Boję się, żeby nie popuściły po prostu w gacie. Takie otwieranie, jak tu zrobiłem, też jest trochę stresujące, zgadza się, ale na pewno dużo mniej niż przerzucanie całych korpusów i podnoszenie dennic. Wymiana. Dlatego to zrobię dopiero po oblocie. Zawsze czyszczę po oblocie. Które są bardziej czyścioszki pszczoły, to niestety nie ma co już sprzątać, ale które są mniej czyścioszki, to jeszcze im trochę pomogę. Także nie wiem, jak tam pod domem. Może dzisiaj zobaczę, może nie. Kiedyś tam zobaczę. Może dopiero po oblocie. Tam myślę, że też będą żyły wszystkie. Tu się najbardziej boję o tą malutką rodzinkę, o tą. I o to, co ratowałem przed głodem. Ale widzę, że to, co ratowałem przed głodem, jest w porządku. Może po oblocie tam jakieś ciacho im podamy, czy ramkę jeszcze odwrócimy. Zobaczymy. A tu malutka rodzinka, no trudno, może wyjdzie. Jak wyjdzie, to potem będziemy jakieś przykładać ramki z innej rodziny, wzmacniać. Byle to się nowe pokolenie wygryzło. Jak już zaliczą połowę kwietnia, to znaczy, że będą żyć. A na razie to jeszcze jest znak zapytania. Dobra, uciekam, bo obowiązki gonią, niestety. Takie życie. Już bym popatrzył, jak latają, naprawdę. Ale jeszcze trzeba się wstrzymać trochę. Nic, dobra, kończę.